Cześć, witam Was bardzo serdecznie. I dzisiaj jest takie powiadomienie. Może niefajne. Może. Wszyscy, którzy mnie lubią, muszą dostać taki komentarz. Znaczy, odpowiedź na tym kanale. Pewnie nie będziecie się z tego cieszyli. No ale dobrze, już mówię. Więc mówię, kończę z tym kanałem. Może były fajne moje odcinki. Oczywiście to jest z Brawl Starsa. Było dużo otwierania figurek Brawl Stars. Oczywiście dziękuję Wam za Brawl Stars, bo czasami było dużo, dużo łapek. Oczywiście też dzięki za Among Us. Podobało Wam się chyba, bo na odcinku było dużo subskrypcji, tym z plasteliny. Oczywiście pewnie IbraHangel będzie jeszcze nagrywał Among Us. Nie, nie wiem, co będzie z tym kanałem. Po prostu koniec z kanałem. Na razie go nie będzie. Więc tak. Dzisiaj, później będzie jeszcze ostatni odcinek, no chyba że ten odcinek wleci później. To tak po prostu. Ale dobra. Będzie filmik ostatni. Ale nie podpowiem wam, co tam się stanie. Ale spotkacie się ostatni raz z kimś, z kimś bardzo ważnym na tym kanale. Już po nazwie nawet można wiedzieć. I chyba już wiecie. Dobra, cześć.